Często jest tak, że jako właściciele firmy chcecie zatrudnić sobie osobę do pomocy i na przykład ustalacie, że będziecie tej osobie płacić pięć tysięcy złotych brutto, ale za jakieś trzy cztery miesiące okazuje się, że coś tutaj nie gra finansowo w waszym biznesie, że nie zostaje wam na rękę tyle, ile początkowo myśleliście, coś wam się nie zgadza i zastanawiacie się, co tutaj się dzieje. Najczęściej jest tak, że przynajmniej połowa przedsiębiorców nie wie o tym, że to wynagrodzenie brutto pięć tysięcy złotych to nie jest wasz całkowity koszt. Tylko tak naprawdę Ty do tej umowy musisz jeszcze dopłacić takie składki społeczne, które finansujesz za pracownika. Czyli tak naprawdę ten koszt wynagrodzenia jest dużo wyższy. I przy wynagrodzeniu brutto pięć tysięcy złotych tak naprawdę ten pracownik kosztuje Ciebie około sześć tysięcy złotych miesięcznie. Natomiast na rękę po potrąceniu zusu, podatków on dostaje około trzy tysiące siedemset złotych. Do tego musisz sobie policzyć jakieś dodatkowe koszty, jak zakup biurka, laptopa do pracy, telefonu do pracy. Będą to też wydatki, które poniesiesz na środki czystości, na zakup napojów dla tego pracownika. Musisz zapłacić za badania lekarskie, za szkolenia B H P, ale też pamiętać o tym, że pracownikowi płacimy za urlop, kiedy nie ma go dwadzieścia bądź dwadzieścia sześć dni w pracy. Wtedy tego pracownika nie ma w pracy, ty też musisz sobie zabezpieczyć to stanowisko. Natomiast za ten czas pracy pracownikowi przysługuje wynagrodzenie. Tak samo będziesz płacić za nieobecności pracownika związane z L cztery, czyli wtedy, kiedy jest on chory. Standardowo jest to przez trzydzieści trzy dni, kiedy ty opłacasz takie zwolnienie L cztery i dopiero potem te świadczenia przejmuje ZUS. Dlatego jeżeli planujesz zatrudnić pracownika, to warto, żebyś wziął te wszystkie czynniki pod uwagę, kalkulując, ile tak naprawdę będzie Ciebie kosztowało takie zatrudnienie. Aha, i jeszcze zaobserwuj mój profil, bo w kolejnej rolce chcę powiedzieć, jakie są cztery sposoby na, y, tanie zatrudnienie pracownika, czyli takiej osoby, która mo-, pomoże Ci na start, kiedy Ty rozwijasz swój biznes, ale nie poniesiesz wtedy wysokich kosztów zatrudnienia. I są, y, cztery takie legalne opcje.